Po kiego grzyba stoimy na czerwonym, jak o tej godzinie nie ma żadnych samochodów?
No, w sumie racja.
Andrzej, czy mógłbyś wyłączyć te cholerne dźwięki w swoim cegłofonie?
Muszę utrzymać kontakty z znajomymi, bo tak się składa, że mam wiele koleżanek ideałów.
Ta, jasne. Chyba wielu kolegów pedałów.
Yeah, yeah, yeah. It's alright tonight. Yeah, yeah, yeah.
Ty jesteś Ben? Ten, który wpadł w niezłe kłopoty?
Ta, w rzeczy samej.
Zapraszam do środka. Szef jest w gabinecie. A wy na to czekacie, frajerzy?
Ale my też chcemy wejść.
Chyba pomyliliście lokale. <laughs> To nie jest pijania dla deresów.
No ale my nie jesteśmy dresami.
Gówno mnie to obchodzi. Dziś tu nie wejdziecie.
A założymy się?
Dobra, koniec żartów. Wypierda stąd.
Ej! Chcesz, to zmierz się z kimś równym sobie, bydlaku.
Taki jesteś kozak? To spróbuj tego!
Nie no, to są jakieś jaja. Czy on nas śledzi? Najpierw w moim domu, potem na parkingu, teraz tu. To już przestaje być śmieszne.
Ej, ziomki, poczekajcie na mnie.
Teraz to w dupę się pocałuj, kretynie.
Właśnie! Ty na nas nie poczekałeś. Wręcz przeciwnie. Uciekałeś, gdzie pieprz rośnie.
Po prostu życie mi jest miłe póki co. Oj, chłopaki, nie obrażajcie się o byle co, po prostu spanikowałem.
Tchórz.
Mam pomysł. Chodźmy gdzieś do klubu. Zabawimy się, potańczymy.
O, tu jest jakiś klub. Obczajamy?
Jeszcze się pytasz?
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Macie samochód?
Tak, mamy.
Ukradliście ten, co trzeba?
Tam stoi dokładnie taki sam samochód.
Mniejsza z tym, przecież są takie same.
Jest dobrze. Nie będziemy go przecież kraść drugi raz.
No tak, a jak inaczej?
Bo tam była walizka z pieniędzmi. Mam nadzieję, że samochód jest cały.
Ta, z całą pewnością nic mu nie jest.
A teraz zejdźcie mi z oczu. Jutro dostaniecie następne zadanie. O! I jeszcze bym zapomniał o jednej bardzo istotnej rzeczy. Chciałbym was przestrzec przed tym, żebyście nie próbowali przypadkiem zrobić mnie w konia, tak jak to zrobiliście wtedy w klubie, bo tym razem przerobię was na paszę dla świń.
Oj, chłopaki, chyba tu jest nie całkiem wszystko w porządku.
Ty też masz takie głupie wrażenie, że tu są sami faceci?
Panie i panowie, chciałbym prosić wszystkich o uwagę. Przed państwem Johnny Pietruszka!
Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all my years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified, I see the fucking look in your eye. Every now and then I
O ja pierdolę.
Ale szambo.
Hej, przystojniaku.
Witam, piękna damo.
Mógłbyś tu podejść i mi w czymś pomóc?
No jasne. Czym mogę służyć?
Widzisz tą bliznę na moich plecach?
Tak, pewnie. I co z nią?
Jajco kur... Jestem osobą, która nie lubi zbędnego pierdu pierdu, frajerze. Mów, gdzie jest ta torba z kasą. Masz ostatnią szansę. Radzę nie kusić losu.
Kiedy ja naprawdę, no, no nic nie pamiętam. Byłem wtedy bardzo pijany. Kompletnie straciłem film.
Przypomnę ci ostatni raz.
Tak, tak. Torba z kasą. Będziesz w swoim bez, bezpiecznym miejscu. Rano podzielimy się forsą. Zaj...
A torby jak nie ma, tak nie ma.
Ale ja pierwszy raz o tym słyszę. Przysięgam, że nic nie pamiętam, panie transwestyto.
A to już twój zasrany problem. Liczę do trzech i chcę usłyszeć, gdzie jest moja kasa. Raz, dwa,
Że co? Że on znowu tu? Co się dzieje? No ale nie będę narzekał, bo on chyba ratuje mi dupę, nie?
trzy. Zniknął. Pokaż się, nędzny tchórzu. Mam cię!
Zaraz, zaraz, zaraz. Co wy tu robicie? I skąd wy się tu w ogóle wzięliście?
Czekamy na autobus, jakbyś nie widział.
Ha, ha, ta, bardzo śmieszne. A jak w takim razie to wytłumaczysz, co? Ha?
Troszkę mi się przysnęło, gdy czekaliśmy na autobus. Bo nasz kumpel Ben nas zostawił.
Dobrze wiesz, że tylko mnie wpuścił ochroniarz. Nie rób scen i tylko mów, gdzie tu jest Andrzej, co?
Też trochę przysnął. A co u ciebie? Jak spędziłeś noc?
Poza tym, że oddałem ten, nie ten samochód co trzeba, mamy nieźle przejebane. Porwał mnie transwestyta i śledzi bezdomnych. Całkiem spoko.
U nas nic lepiej.
Mam pomysł. Zróbmy sobie jakiś mały melanż. O tak, żeby odreagować.
No dobra, tylko gdzie?
Może być nawet u mnie.